Halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku z gry Indiana Jones and the Great Circle. Moi drodzy, udało nam się w poprzednim odcinku
To twoja mumia kota?
przejść różne próby, a teraz zajmiemy się eksploracją pewnego skarbca, który znajduje się w tych katakumbach, także zobaczymy, co dzisiaj będziemy tutaj robili i jak się to wszystko skończy. Póki co nie ufam tej naszej typiarze, ponieważ ona ma cały czas jakieś tutaj rzeczy, których nie ma.
Zgromadzili tu niezłą kolekcję.
Jakby ktoś ją śledził czy coś. Póki co nie wiem, czy ma dobre intencje, ale zobaczymy.
Czy to jest przedmiot, którego szukałeś?
Mam nadzieję, że się dowiemy tego wkrótce, ale nie kryjmy się z tym, że jest to jedna chyba z głównych postaci w tej grze póki co. Także jeżeli Wam się film podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dać subskrypcji i napisać komentarza, a ja zabieram się za eksplorowanie skarbca, moi drodzy. Okej, dobra, gdzie ona mi polazła? Tu nie, gdzie ona jest? Dobra, tutaj mogę biec, tutaj mogę przejść.
Doktorze Jones, spójrz!
Dobra, jestem tu. Co?
Chyba ją znalazłam.
Mumia kota, jest!
To jest to.
Mamy to. A tego się nie spodziewałem.
Tu jesteś, przyjacielu.
W końcu nam się udało cokolwiek zrobić i w końcu tą pierwszą misję chyba...
Hic locus virtutus est.
O kurde! Jest i olbrzym.
To jest prawdziwy olbrzym, doktorze Jones.
Tak?
Chyba będziemy musieli się z nim naparzać.
Jesteś Locus, tak?
Sanctus reliquies reponi.
O, kolejny nowy język do nauki. Także edukacyjny walor zawsze spoko.
Jasne. Złe pierwsze wrażenie.
Tak, ale możemy się zaprzyjaźnić.
Ale to stare dzieje.
Zaraz pójdziemy na drinka, na soczek pomarańczowy.
Przecież możemy porozmawiać o tym, jak...
Z bicza dostaniesz. O Jezus Maria, ciekaw jestem, czy jesteśmy w stanie go pokonać, czy nie, bo on jest mega silny pewnie, nie? Dobra, jak będziemy się naparzać? Pięściami? Dobra, mamy RT, czyli trigger, nie? Dobra, ale dostaliśmy papę.
Musisz stanąć na nogi!
Ale czemu ja się nie mogę poleczyć, nie? To jest właśnie ciekawe. A Jezus. Kurde, no. Dobra, trochę dostał papę. Ale on nie chce mnie w ogóle atakować. On tylko mnie chwyta, ale ja nie mogę go chwytać. No zaraz zginę, jak tak będę dalej działał. Ale muszę go jakoś... No, dawaj.
Pokonam cię!
No kurka wodna, no. Ta walka jest na...
Fugere poteratis!
Auć! To musiało zaboleć!
Ty teraz idziesz mi nią tutaj? A czy ja mogę się teraz uleczyć? Czy mogę ten?
To musiało boleć! Tutaj!
Dobra, udało się? Czy nie? Nie mam tych? Ej! No Jezus Maria, nie, no nie wierzę, nie?
Vieni! Uważaj!
Jak on biega? Kurde! Nie!
Omnes peccata sua expiaturi sunt.
Aprire il fuoco! Sta a vedere!
No nie chcę aparatu, no! Nie ma staminy.
Arriva!
Indigni estiis morte bellatori.
Dobra, muszę odpocząć chwilę.
Sta a vedere!
O Jezus.
Pokonam cię!
Dobra, teraz. Teraz naparzać go. Poszedł? Chyba się udało. Dobra, Jezus Maria.
Masz rację w kwestii olbrzymów.
Wyczuwam force.
Ciężka była ta walka nawet.
Ale lepiej, żeby nas tu nie było, gdy się ocknie.
Ale się udało, moi drodzy. Udało się.
Pomóż mi z tym, co?
On na pewno żyje, ale go tylko ogłuszyliśmy pewnie, znając życie. On się pewnie pojawi jeszcze. Bo nie sądzę,
Se il Papa lo viene a sapere, sarà la fine per me.
że udało mi się go po prostu zniszczyć i zabić, nie?
Amico mio, il Papa è debole, moribondo.
Mussolini mamy, naszego przywódcę, tak?
Preferireste irritare lui o irritare me?
Riporrò la mia fiducia in voi, Benito.
Okej, okej. A nas tutaj nie ma, nie? <laughs> Wchodzą tutaj jak do siebie. Ewidentnie to jest jakaś tutaj tajna organizacja pod przywództwem tego faszysty, nie?
Vertrauen. Ein wunderbares Konzept. Nicht wahr, Herr Voss?
Hoss, Voss.
Vertrauen, Exzellenz, ist unabdingbar für den Sieg. Das verstehen Sie sicherlich, Pater Ventura.
Ho accettato di mostrarvi la sala del tesoro segreta, ma non si può prendere niente.
Mio vecchio caro amico, non vorrete certo deludermi, vero? Herr Voss prenderà quello che gli serve.
Ma Benito, il Papa mi ucciderà.
Ich glaube, es gibt schlimmere Dinge als den Tod, Pater Ventura.
Was meinen Sie damit?
Kommen Sie kurz.
Teraz po niemiecku gadają.
Czyżby nasz ojciec Ventura nas po prostu ogólnie był w konspiracji z tym Mussolinim, czy co? I z tym Hosem, czy Wosem?
Stellen Sie sich die Schmach vor, mit der ein Mann leben muss, wenn sein Privates an die Öffentlichkeit gelangt.
Wosem.
Die allerschlimmsten Sünden, die Gott mit dem Tod bestraft, vor aller Augen offengelegt.
Was hat man Ihnen erzählt?
Ich vertraue nicht auf bloßen Klatsch und Tratsch, Vater. Ich vertraue ihr darauf, wie die Muskeln um ihren Mund zucken, wie sich ihr Orbicularis Oris zusammenzieht. Ihre himmelschreienden Sünden stehen ihr buchstäblich ins Gesicht geschrieben. Widerwärtige Verbrechen gegen den Heiligen Geist. Geben Sie mir, was ich will, oder Sie werden zum Ausgestoßenen. Ein Schandfleck auf dem Antlitz der Kirche. Haben Sie das verstanden, Vater?
Albo był po prostu zmuszony do tej współpracy z nimi, nie wiem właśnie. Tyle odpowiedzi, a tak mało pytań, nie?
<laughs> Sa essere molto persuasivo, non è vero?
No, sam się przestraszyłem. Ciekawe, ciekawe, naprawdę. Jakaś grubsza akcja tutaj się robi.
Nun gut. Folgen Sie mir.
Okay, ale dziwne, że oni ich nie widzieli, nie? Ale ja nie ufam tej naszej Ginie.
Ah.
Ewidentnie.
Sind das die Schätze, die Berlin haben will, Herr Voss?
Mumia kota. On chciał tą mumię kota, tak? Mam nadzieję, że się nie ocknie ten nasz olbrzym. Wszystkie nasze starania po nic. Nie wierzę. Ja zniszczył ją od tak. No co za typiarz, no? A, to dlatego ją szukali. Wszystko teraz się układa w jedną całość. Ale co to jest?
Wunderschön.
Jakiś starożytny artefakt, czy co? Kurde. No tak, tak, tak. Ewidentnie coś było w środku i po to go wysłał tego olbrzyma, żeby po prostu nam to ukradł. Powiedział, że tam coś jest ważnego, nie? Ale skąd on to wiedział? Nie wiadomo. Grubsza akcja się tutaj wywiązuje. Fabuła naprawdę zaczyna nabierać rumieńców i intrygować, nie? Póki co, ja nie wiem, chyba ten Voss jest tym villainem, nie?
Was ist das? Relikte des großen Kreises.
Głównym w tej grze.
Exzellent.
Relikwie Wielkiego Kręgu. Mamy pierwszą wzmiankę o tym kręgu.
Wielki krąg.
Ciekawe.
Die Kirche soll Jahrhunderte gebraucht haben, diese 13 Relikte des großen Kreises zu finden.
13 relikwii Wielkiego Kręgu, tak?
Und es sie nicht, Malale.
Oh, keine Sorge, Pater. Es sind nur noch 4 Stück, die gefunden werden müssen. Was dank der systematischen Effizienz deutscher Archäologen nur eine Frage von Wochen sein wird.
Się budzi, kurde. Dobra, kończcie, kończcie to spotkanie. Dobra, udało się jakoś go uciszyć, ale nie na długo pewnie. Wiedziałem, że się na pewno obudzi.
Ich muss Sie warnen, Herr Voss. Die Relikte sind gefährlich. Sie sollen Kräfte bergen, die nicht von dieser Welt sind.
Und genau deswegen will der Führer sie haben.
Ich erwarte, dass auch Italien von diesem Vorhaben profitiert, Herr Voss.
Vertrauen Sie mir, Exzellenz. Sobald wir alle Relikte haben, werden unser beider Nationen unaufhaltsam sein.
To jest taki drugi Führer, tak?
Molto bene!
Albo Führer tych czasów.
Felice che abbiamo risolto questa faccenda in modo amichevole.
Nawet nie pamiętam, kiedy akcja się dzieje, fabuła tej gry.
Bereitet den Abflug vor.
W trakcie drugiej wojny światowej? Pierwszej? Chyba drugiej, nie? Mussolini to chyba druga wojna, tak mi się wydaje.
Danke für Ihre Mitarbeit.
40, 39, 40 któryś?
Arrivederci.
41 może?
Brawo!
Nie.
Tak mi się wydaje, że ten ojciec Ventura był przymuszony do tej współpracy z nimi. Zagrozili mu pewnie czymś tam. No i nie miał po prostu wyboru chłop, nie? Ale mogę się mylić, mogę się mylić. Ewidentnie villainem w tej grze jest ten cały Wos, czy Hos, czy jak mu tam jest, a ten przywódca, ten Führer to jest tylko przykrywka, nie? Żeby ten, dobra.
Hej, dokąd się wybierasz?
A on to sobie leży i śpi. O, dzień dobry.
Zabierają sterowiec z powrotem do Gizy.
Jak ty ładnie śpisz.
Z powrotem?
Sterowiec. Czy ja mogę sobie tutaj porobić jakieś zdjęcia? A temu mogę zrobić zdjęcia? Nie, niestety nie mogę mu zrobić zdjęcia. Jest tutaj coś ciekawego do sfotografowania? Chyba nie. Jakieś obrazki, coś, ten deseń. Tutaj nic, tutaj nic. No bo się ta ikonka mi ewidentnie nie pokazuje, nie? Nie wiem, czy ja muszę po prostu trzymać to, ale po prostu ja stąd chcę już uciekać. Dobra, tutaj niczego też nie mam ciekawego, ale chcę jeszcze, że tak powiem, się uleczyć po tej walce z tym naszym olbrzymem, ale go sobie zostawimy tutaj, nie?
Nie mogę ich otworzyć. Wciąż masz ten swój medalion, doktorze Jones?
Dobra, dokument mamy jakiś, przeczytam go, nie, list Rossiego. Szanowny kierowniku kolekcji watykańskiego Skarbca, pojawiły się dowody na to, że Ventura spiskuje z Mussolinim i to, co widzieliśmy w cutscence, nie?
Nie mogę otworzyć tych drzwi. Spróbuj tym swoim medalionem.
Aby umożliwić mu dostęp do komnaty. Niewykluczone, że to sam Ventura jest w jakiś sposób odpowiedzialny za obecny stan papieża.
Nie mogę otworzyć tych drzwi.
Możliwe, to może być powiązane.
Spróbuj tym swoim medalionem.
Musimy działać szybko, aby jedne z najświętszych przedmiotów nie trafiły w niepowołane ręce. Należy postępować przy tym ostrożnie, by nie doprowadzić do kryzysu politycznego, który może wymknąć się spod kontroli. Odebranie Venturze kluczy może dać nam trochę czasu.
Nie mogę otworzyć tych drzwi.
Modlę się, aby nie było za późno.
Spróbuj tym swoim medalionem.
Dante Rossi. Dobra, weźmy to.
Tajne służby Watykanu próbowały powstrzymać Ventury.
Dobra, jest tutaj coś jeszcze. Chyba niczego tutaj nie ma. To idziemy. O, tu jest jeszcze coś. Kartka jakaś.
Medalion, doktorze Jones.
Lista artefaktów, czyli te 13 relikwii Wielkiego Kręgu, tak?
Wciąż go masz?
Skarbiec. Północna Sahara. Moskwa, francuski klasztor, Peru, Chile, Bombaj, Kambodża, Birma, Indie Brytyjskie, Tanganyika, Antiocha i uczelnia w USA.
Medalion, doktorze Jones. Wciąż go masz?
Dobra, siła Egipt.
Nie mogę otworzyć tych
Niezła
Czyli ten
drzwi.
kolekcja.
artefakt był w tej Siwie, nie?
Spróbuj tym swoim medalionem.
Tutaj mamy starożytny artefakt, czyli tego pingwinka.
Pochodzisz z dawnych czasów.
Nie wiem, czy one nam coś dają, czy nie. Dobra, jeszcze coś tutaj ciekawego znajdę. Chyba już niczego tutaj nie ma.
Nie mogę otworzyć tych drzwi.
Dobra, już, przestań, typiaro.
Spróbuj tym swoim medalionem.
Już otwieram. No, medalion olbrzyma, lecimy. Dobra, utorujmy sobie drogę naprzód. Obróć.
Zajmę się tym sam.
Podejrzewam, że pewnie zmienimy
Ta sprawa cię przerasta, Gina.
Znalazłeś Josa.
lokalizację.
W kawałkach.
A ja chcę znaleźć Laurę.
Ha, musimy jeszcze jej pomóc, tak?
Masz pojęcie, jakie znaczenie dla świata ma wielki krąg? Nie odpuszczę czegoś takiego.
Mam gdzieś twój wielki krąg. Zależy mi na mojej siostrze.
Miałem już do czynienia z nazistami i zaufaj mi, to nie jest kaszka z mlekiem.
Ej, obiecałaś się nam pomóc, tak?
W porządku. Zobaczymy, czy nadążysz.
Czy nadążę?
Dajesz nam wyzwanie, tak?
Co to znaczy, czy nadążę?
Co, ja mam się ścigać z tobą, typiaro? Serio? Ale ja chcę poeksplorować trochę, bo nie wiem, czy będę mógł tutaj wrócić tak na legalu po później, nie? Ci też gdzieś się wybierają ewidentnie. Nie wiem, mam takie dziwne przeczucie, że ona nas zdradzi, nie?
Za wolno, Strambo.
W pewnym momencie fabuły, ale
Zaczekaj!
staram się o tym nie myśleć teraz, nie? Tu się boi, tu to, tu tamto, tu nas pogania, tu filtruje, nie wiem.
Das sind alle. Schickt uns rauf.
Intryguje mnie ta dziewczyna, naprawdę. Ciekawe, co tam skrywa ta nasza
Was war das? Gott will nicht, dass wir die Stadt verlassen, Franz.
reporterko zakonnica.
Hör auf! War nur Spaß.
Ist wahrscheinlich nur die miese italienische Technik.
War Leonardo da Vinci nicht Italiener?
Wer?
Nichts, nur der größte Erfinder aller Zeiten.
Nie von ihm gehört.
Dobra, wspinamy się.
Wie kann man mit so wenig Hirn überhaupt leben?
Mogę jeszcze się wspinać, czy nie? Nie, nie mogę tędy przejść, ale mogę się tutaj rozbujać, chyba. Z tego co pamiętam, on się sam powinien chwycić. Dokładnie tak, sam się chwyci i to jest fajne. I muszę się jakoś dostać na górę, na pokład tego sterowca, tylko nie wiem jeszcze, jak ja to mam zrobić. Pewnie tędy. Dobra, cyk. Tutaj biczem się mogę gdzieś Zarobić? Chyba nie. Chyba tutaj będzie taka ewidentna platformówka. Dobra. Teraz tutaj widzę miejsce na beach. Mamy dach Bazyliki Świętego Piotra. Dobra, ciekawe. Okej, poglądajmy widoczki. Wow, fajnie to wygląda wszystko. Dobra, jestem wielkim fanem. Tutaj mamy się jakoś dostać, nie? Dobra, no to się zaczepmy tym naszym biczem. I teraz tak, tu. Ale nie o to mi chodziło. Muszę się bardziej chyba rozbujać. Dobrze, że jestem akurat tutaj w tym miejscu, gdzie umarłem, ale nie o to mi chodziło. Nie wiem, nie mogę tego rozgryźć. Czy ja się tam dam radę dohuśtać? Tak, dam radę się dohuśtać tutaj. Ewidentnie tutaj o to chodziło. Dobra, mamy ten beach i teraz się mogę wspinać tutaj do góry. Im wyżej, tym lepiej. Dobra, teraz tędy. To mogę się puścić, dobra. Mogę szybciej to robić? Chyba nie mogę, nie? Dobrze, że mi się stamina nie niszczy, jak po prostu robię takie rzeczy jak tutaj, nie? Dobra, tędy sobie mogę wejść. Tędy sobie mogę wejść. Tutaj mamy hopsa, hopsa, hopsa. Tylko gdzie te hopsa, hopsa mnie doprowadzi? Czy lepiej tu? Dobra, udało się nam wbić oknem. Tutaj, ale nie mam się nawet kabury czym bronić. Tylko tutaj może jakoś mi się uda.
Seltsam.
Starożytnym artefaktem mogę go walnąć? Nie mogę go walnąć niczym. A czy mam tutaj coś? Mam coś. Dobra, okej. Szczotkę jakąś. Dawaj mi tą szczotkę. Dobra, cyk, nie ma cię. Do widzenia.
Miło było poznać.
Ty tutaj coś zrzuciłeś, nie? Dobra, tu mamy jakąś patelnię. Weźmy tą patelnię, idziemy na górę. Dobra, jest typiarz tutaj. To ja się tutaj zaczaję. Może on tutaj przyjdzie zobaczyć, co się temu swojemu koledze stało. I mi się uda go po prostu tutaj ogarnąć. Chyba że się odwróci. Dokładnie tak. I ja do niego podejdę i go od tyłu dziabnę, nie? Tylko muszę się trochę pospieszyć, zanim on się tutaj wespnie.
Dobra, nie macie, okej.
Słodkich snów.
Tutaj mamy jakiegoś młota. Dwóch załatwionych, nie wiem ile ich jest. Podejrzewam, że jeszcze chyba kilka osób. Dobra, ten jest tu. Tego mi się uda też go dziabnąć młotem za jaja. Cyk, nie macie.
Słodkich snów, Carlo.
Dobra, jeszcze jest jeden tutaj. Dobra, ten się odwrócił, to dobra nasza, to lecimy po cichutku, żeby mnie tutaj nie zczaił. I cyk, dobra, nie macie. Dziękuję bardzo. To już jest nie do zużycia. Mam jeszcze coś, czy nie? Mam jeszcze coś, czy nie? Czy mogę się bronić? O, mogę wziąć miotłę. Co prawda miotła za dużo mi nie da, ale zawsze coś, nie? Najwyżej po prostu zmienimy, jak tam uda nam się dojść. Dobrze, tutaj mamy to. Czy jeszcze jest ktoś tutaj, czy nie? Kapelusz, dobra, to idziemy jeszcze wyżej. Nie wiem, czy to będą jakieś przeciwnicy, jacyś przeciwnicy, czy nie, ale idziemy coraz wyżej. Dobra, okej, chyba jesteśmy na miejscu. Wchodzimy. Otwórz. Dobra, mamy cutscenkę.
Na los, schneller, ihr verzögert unseren Abflug.
Chyba się zabierzemy na gapę, tak mi się wydaje, tym sterowcem. Jesteśmy niżej, tak?
Ojciec Gallagher.
A, musiał nas nakryć, no kurde, co za typ.
O! Dzień dobry.
No współpracuj z nami, koleś.
Gdzie jest ojca sutanna? I dlaczego nie ma ojca z Antoniem w bibliotece?
Tak sobie tylko poszedłem pospacerować, nie?
Chciałem zobaczyć sterowiec.
No, dokładnie, chciałem zrobić zdjęcie.
Wie ojciec, jacy są Amerykanie. Lubimy myszkować.
Z pistoletem i biczem?
Oczywiście, no trzeba mieć czym się bronić, nie? W razie kłopotu.
Zdziwiłby się ojciec, jak często się przydaje.
Zdrajcy, konspiratorzy, kłamcy!
Sam jesteś zdrajcą.
A teraz mam się użerać ze szpiegami?
No, kto przezywa, tak się sam nazywa, nie?
Fate ciò che volete con lui. Mi occuperò di Antonio.
Musimy się ewidentnie chyba z gościem zmierzyć, tak? O nie! Żyje! Powstał z martwych, moi drodzy. Dzień dobry, panie Lokus.
Demonio! È un demonio! Uccidetelo!
Ale dostał w czapę. Czyżby był naszym sprzymierzeńcem teraz ten olbrzym? Ale mu dał z liścia. Dobra, ci się nim zajmą, a ja sobie myknę do sterowca i się do mnie będą przejmować. Także dziękuję ci, kolego, że mi pomogłeś. Miło z twojej strony. Dzięki tobie mogę się udać sterowcem w podróż na gapę.
Tylko jak to zrobić? Czy muszę się zaczepić czymś, czy co? Biczem oczywiście, nie? Cyk! Dobra, udało się. No to lecimy, sayonara. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz lecimy z panem Wosem? Fajne ma widoki, nie? Ale trzeba też mieć dużo siły w tych łapach, żeby się utrzymać na tym biczu tak długi okres czasu, nie? Dzięki, kolego. Wcale nie jesteś taki zły. To, że mi skradłeś mumię kota, to jedno, nie? Dostałeś po mordzie, to drugie, a trzy, karma wraca.
Buona fortuna, amico mio.
Ojciec Ventura dostał to, na co zasłużył. Także wszyscy są zadowoleni. Dlatego nam chyba pozwoli po prostu odlecieć, nie? Okej. Dobra, moi drodzy, dalszymi przygodami naszego przyjaciela Indiany Jonesa zajmiemy się w następnym odcinku. Odcinek był bardzo ekscytujący, troszkę tej walki było skradania się, ale wszystko w miarę ładnie, fajnie wyszło. Także ciekaw jestem, co wy sądzicie na ten temat, co ominąłem, czego nie zrobiłem, co mógłbym zrobić lepiej. Jeżeli chcecie się tym wszystkim podzielić, możecie napisać w komentarzu. Ja będę uciekał i zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka i myślę, że już w przyszłym odcinku zajmiemy się nową lokalizacją. Ciekawe, gdzie wywędrujemy, zlądujemy, ale tego dowiemy się w następnym odcinku. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Dziana.